Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejna sobota. I kogut. Kogut, który zwiastuje prace, które będą wykonywane w najbliższym tygodniu i kolejnym następnym, czyli dach, ale żeby to się stało, no to dziś pokazujemy, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu. Pojawiła się już w całości ścianka kolankowa, był wykonany wieniec dookoła na stropie, zalany betonem. Dziś są znów kontynuowane prace, budowane są ścianki szczytowe. Towarzyszą nam w tle pieski, dlatego tutaj dają znać, że nie jesteśmy koło nich. Kogut będzie, mam nadzieję, zamontowany na dachu. Przywiozłam go po to, żeby pokazać, że coś takiego kupiłam i będę pytać o możliwości po prostu zamontowania. Jeżeli się nie uda, to nie ma żadnego problemu, bo Michał mi go zamontuje po prostu na działce, tak żeby był widoczny, bo jest bardzo ładny. To jest ciężkie, to jest żelazo, metal, więc po prostu um, trochę jednak tego wzmocnienia gdzieś trzeba będzie włożyć. No ale mam nadzieję, że się uda, bo skoro y, coś takiego w ofertach jest, ludzie kupują, komentują y, i nawet gdyby miał się nie kręcić, jak róża wiatru, to y, sam widok y, na, na wsi, na prostym domku, na dachu y, takiej ozdoby to jest na pewno coś fajnego. Skoro dach, to dachówka wreszcie przyjechała, mamy ją. Ona jest tutaj y, zostawiona. Y, akurat widzimy tą y, wewnętrzną stronę. Y, jest w kolorze czarnym. Tutaj za chwilę będzie można zobaczyć, po prostu podjedziemy, żeby pokazać. Y, klasyczna, standardowa, bez żadnych fajerwerków, wynalazków. Był moment taki, że zastanawialiśmy się nad dachówką taką nowoczesną, płaską, ale doszliśmy do wniosku, że jednak klasyka to jest to, co nam po prostu w tym domu ma przyświecać i zdecydowaliśmy się po prostu na tą dachówkę Kreatona i ona ostatecznie wygrała. Przejdziemy dookoła, pokażemy, co się wydarzyło. Nie widać już szalunków, są ściągnięte. No i pokażemy tą ściankę kolankową dookoła i początek murowania ściany szczytowej.
Teraz możemy zobaczyć od wjazdu na działkę, jak wygląda wzdłuż ściana kolankowa. Już są przygotowane elementy pod zakotwiczenie dachu. Natomiast tutaj od lewej strony pojawiły się pierwsze no warstwy, tak to nazwę. No to nie jest warstwa, ale pierwsze pustaki, które będą się składać na ścianę szczytową. No i jeżeli się te ścianki pojawią, no to już nic nie zostaje innego, tylko moment wyciągnięcia drewna spod folii, no i kolejne prace związane już z samym dachem, więc naprawdę to już jest taki y, finał, preludium do finału może, do stanu surowego, y, otwartego. Pogoda, jak widać, y, dopisuje, żeby tylko nie było deszczu, no bo wiadomo, że jak dach, no to pasowałoby, żeby po prostu te prace były y, kontynuowane przy odpowiednich warunkach, żeby nie narażać się na jakieś niebezpieczeństwo. No i co? Dziś jeszcze będziemy <laughs> prowadzić swoje prace ziemne. Ogródek, czyli tak, przejdę przez skarpę, zobaczę, czy się przyjęły roślinki, które sadziliśmy tydzień temu. Dodatkowo, standardowo, jak co tydzień, trzeba będzie największe chwasty, które się pojawiły, wypielić. No i tam, gdzie mamy pieski w rogu działki i posadzone i drzewka, i krzaczki, to muszę się już zająć dziś wycinaniem po prostu traw, chwastów, które przyrosły za ostatnie dwa tygodnie, bo tydzień temu niestety nie starczyło czasu na to, żeby się tym zająć. Także tyle na dziś. A jeszcze jedna ważna rzecz, co się wydarzyło. Co się wydarzyło się natomiast to, że zaczęłam poszukiwania płytek. Ponieważ wiem, że na wszystko się czeka, nawet płytki mogą być sprowadzane i czas oczekiwania to jest od dwóch do trzech miesięcy. Nie wiadomo, że tych prac w najbliższych miesiącach nie będziemy wykonywać związanych z, z flizowaniem, ale wspominałam o tym, że oprócz estetyki bardzo ważna jest ta funkcja ym, związana z takimi codziennymi pracami, z utrzymaniem czystości, żeby się nie zajechać. Ponieważ ja już się dwa razy przejechałam w swoim życiu na płytkach, które kupiłam tylko dlatego, bo że wizualnie mi się bardzo podobały, no to teraz stwierdziłam, że to, co mi się podoba, to jest jedno, ale chciałabym to kupić. No i rozpoczęłam poszukiwania. Efekt jest taki, że te płytki, które sobie wstępnie wybrałam, są niedostępne yy, jako yy, Sprawdzenie opcji kupienia próbek. Po prostu ich nie ma. To było pierwsze. Dostałam odpowiedzi ze sklepów, także fajnie, że jest ten kontakt, że odpisują. Potwierdzenie, że nie można próbek kupić. No to było kolejne pytanie, czy w Krakowie gdzieś na ekspozycji te płytki mogę znaleźć. Okazało się, że też tych płytek nie ma. W związku z tym mm, zdecydowałam się na y, y, zamówienie próbek, płytek, które w razie W będą y, w miarę przeze mnie akceptowalne wizualnie. No i te próbki przyszły. Mm, zaraz je tutaj pokażemy. I co jest pozytywnego? Z tych trzech próbek, które wzięłam, y, biało-czarne są takie, które y, faktycznie w miarę mi się podobają. Może na jednej takiej płytce to nie widać tego efektu, ale ja oglądałam różne wizualizacje albo łazienki wykonane z tymi płytkami. No i one fajnie wyglądają. Te biało-czarne nie byłyby co prawda do łazienek, bo tam chcę, żeby była jednak podłoga cieplejsza. Natomiast myślę o kuchni, o wiatrołapie i o kotłowni. Fajnie wyglądają, są gładkie i to jest właśnie to, na czym mi zależało, żeby nie była struktura chropowata, są gładziutkie. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to jest to, że te płytki wyglądały, jakby były takie przetarte, jakby były stare. One są matowe. Połysk pewnie jakby był, no to ten kolor czarny byłby bardziej wydobyty. No ale w sumie jak tak się zastanowiliśmy z Michałem, to stwierdziliśmy, że może one przez to ładniej wyglądają. Na pewno będą fajne do mycia, jeżeli się na nie zdecydujemy. I myśląc o tym, że dom ma być w takim stylu rustykalnym, trochę bardziej vintage, no to stare płytki przetarte jak najbardziej też będą pasowały, stwierdziłam. Więc w razie czego mam już jakieś płytki, powiedzmy do tych pomieszczeń trzech, które wspomniałam. Natomiast jest sklep w Krakowie, który, z którego te płytki przyszły. Nexterio Outlet się nazywa. Nie sprawdzałam jeszcze, w jakiej lokalizacji, w każdym razie można tam podjechać. Na stronie reklama i opakowanie, które z tymi płytkami przyszło, pięknie pokazuje, że rabaty nawet do dziewięćdziesięciu procent. Rabaty rabatami. Bardziej myślę tutaj o tym, żeby po prostu kupić takie płytki, z których będziemy faktycznie zadowoleni, tym bardziej, że musimy też wybrać płytki, które skomponują się z salonem, ponieważ pod kominkiem muszą być położone płytki i one według sugestii firmy, która będzie montowała kominek, muszą być przynajmniej pół metra od frontu wyciągnięte przed kominkiem. Chodzi o bezpieczeństwo. My mamy szyby takie żaroodporne z kominka, które w tym momencie mamy. Pytałam o to, można by było ostatecznie to zostawić, natomiast pan sugerował, żeby jednak zdecydować się na płytki, bo szyba zawsze może pęknąć.
No, z jego doświadczenia po prostu lepiej, żeby te płytki były. W związku z tym pół metra przed, no i po bokach dwadzieścia centymetrów koło kominka. A że to będzie właściwie zaraz po wejściu do salonu pierwszy ten mebel, który będzie widoczny, czyli kominek i te płytki, które na pewno nie będą współgrały z podłogą, bo raczej się nie zdecydujemy na płytki w kolorze drewna, dlatego że ciężko jest dobrać podłogę, panele do płytek i nie chcę, żeby ta różnica była widoczna, więc bardziej chcę podkreślić, zaakcentować to, co już w tym domu się będzie przeplatać, czyli to, to ma być kontynuacja płytek nie łazienkowych, tylko właśnie tych płytek z wiatrołapu, z wejścia, tym bardziej, że drzwi z wiatrołapu będą dokładnie otwierały się na kominek. No i oczywiście jednym z moich takich małych marzeń jest to, żeby w wiatrołapie pojawiły się drzwi francuskie, więc one będą przeszklone, będą od razu widoczne. Chcę, żeby stolarka drzwiowa w domu wewnętrzna była w kolorze białym, drzwi zewnętrzne kolorowe. Myślę o zielonych, ewentualnie jakaś, jakiś odcień niebieskiego. No i stąd ta kontynuacja właśnie płytek z wiatrołapu do kominka, który będzie widoczny właśnie przez te drzwi francuskie. Tyle. Trochę się nagadałam o, o rzeczach przyszłościowych, ale jakże istotnych i do planowania. I to planowanie, o ile jest dla mnie czymś, co mi całe życie towarzyszy. Ja zawsze uwielbiałam planować, zakładać, kombinować. To równocześnie na przeciwwadze jest to, że jesteśmy ludźmi, którzy podejmują bardzo szybko decyzje, nie lubią zwlekania, zastanawiania się. Natomiast tutaj trochę zaczęłam działać inaczej, ale chyba przez to, że jednak życie pokazało, że trzeba patrzeć na tą funkcjonalność, że ona jest też bardzo istotna, a skoro oferty na rynku dają możliwości, nie trzeba się zdecydować konkretnie na tą jedną płytkę, bo mogą być inne, no to dlaczego nie? Dlaczego nie skorzystać z tego i, i, i dlatego właśnie myślę o tym, żeby mm, zobaczyć, dotknąć i na podstawie właśnie tego wyglądu ostatecznego podejmować decyzję, żeby później się właśnie nie zajechać przy sprzątaniu, tym bardziej mając pieski, które dają znać o sobie, więc kończymy na dziś ten odcinek. Żegnam się i pokażemy, co się wydarzyło przez najbliższy tydzień. Dziękuję, pa pa.